Ziomeczki, kolejny odcinek Minecrafta. Yy, pojawił on się bardzo wcześniej niż tamten, więc będzie troszkę dłuższy. Będzie taki organizacyjny, ponieważ jest noc. A nie. Noc się zaczyna, czy to dzień się zaczyna? Chyba noc się zaczyna dopiero, więc nigdy, nigdzie nie będę szedł. Dlatego no będzie teraz taki orga- organizacyjny odcineczek o budowaniu domku. Więc ogólnie możemy sobie wziąć troszkę cobblestone'u, drewna. Tak. Tutaj będzie drewno. Zrobię sobie seta. Jak się robiło napierśnik? Nie pamiętam. Znaczy, co, nie pamiętam, jak się robiło napierśnik. Coś takiego. Dobra, nie wiem. Dziwne. Tu, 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 tu. Dobra. Buty jeszcze.
W ogóle zamierzam dzisiaj chyba pościągać sobie modów. Na przykład takich jak Battle Towers, jeszcze paru innych. Bo nudno jest tak sobie grać w normalnym świecie bez niczego. Takim z modami. Bo z, z modami w ogóle będzie o wiele ciekawiej. Z, ten, po, na przykład na kreatywie nagram odcinek, jak pokazuję wam, jakie modyfikacje dodałem i potem będziemy na tym grali, na tym świecie w survivalu. Albo nie wiem. No jak znacie jakieś super fajne mody, to możecie pisać w komentarzach. I tak pościągam jakieś tam może mody na gliniane żołnierzyki. Nie wiem. Nie, chyba na jakieś... Dużo ich pościągam, żeby nie było nudno. Może na przykład na broń. Tak, na pewno na więcej broni, że... Yy, bo czasem jak oglądam innych, na przykład Kajko, Sida, że ten żyje, to oni mają tam... Oczywiście nie będę się porównywać, ale mają takie mnóstwo mieczy, zbroi, broni, cave'ów i takich różnych rzeczy. Co tam? Uwielbiam strzelać z łuku, jak mówiłam. Jest tu coś, w co dałoby się trafić? Dobra, żartuję. Ten odcinek nie będzie zbytnio długi. Taki z piętnaście minut, taki... Dobra, uciekać, uciekać, uciekać. Umarł? A, myślę, że będę mógł do niego postrzelać. Jest tu coś? Halo?
Dlaczego nic nie ma? O. No. Ale co ja tutaj w ogóle robię? Wycofujemy się. Wycofujemy się. Wycofujemy się. Jest tu coś? Słyszałem szkieleta. Dobra, koniec. Ale była moc, mocno naciągnięta. Hop. Gdzieś słyszę szkieleta. Może to tutaj? A, ja tutaj nie zakopałem jakiejś jaskini, tak? A nie. Dobra, ten odcinek był taki bardziej, jest, od, od, jak mówiłem, informacyjny, że spróbuję ściągać mody, pościągać sobie fajne mody. Dużo ich. I będziemy po prostu potem koksić. Rozumiecie? Żeby, wiecie, żeby nagrać coś, żeby było... Żebyście wiedzieli, że nie będę ciągle kręcił takiej serii. O, idziemy do cave'a. O, creeper, ojej, zamknę drzwi. Tylko wiecie, że biorę łuk, otwieram drzwi i zabijam creepera. Więc pozwiedzamy sobie. A to ty tam mi hałasowałeś. Dobra. Co by tu jeszcze zrobić takiego ciekawego na koniec odcinka? Dobra. Wiem co. Uwaga. I normalnie parkurowiec!
A więc żegnam. Jak mówiłem, był to tylko odcinek informacyjny, więc nic ciekawego się nie robiło. Mm. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, jeśli znacie jakieś fajne mody, to piszcie w komentarzach. I wy, tak, ty, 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 masz... A w ogóle nie wiem, co to masz zrobić, ale w każdym razie ja się z wami żegnam. I uwaga! Siemanko, ziomeczki, koniec odcinka, pamiętajcie o tym.